Film według książki Rina Poortvlieta i Willa Huyghena Wiwat Skrzaty.
Ja jestem sędzią, mędrcem nad mędrcami i choć nieduży w sumie ze mnie człek, to chcę sędzią być, dobrym tak. Sprawiedliwości strzegę wciąż uparcie i na łabędziu lecę tam, gdzie starcie. Bardzo chcę rozstrzygnąć każdy spór.
Serial oparto na motywach tajemnej księgi skrzatów. Pokazane w nim sytuacje wydarzyły się naprawdę, a mali bohaterowie serialu żyją wśród nas. Mali wcale nie znaczy, że gorsi.
Koło wołanie słyszę wielu skrzatów, w porozumienie wierzcie wśród zwierzaków, w zgodzie dziś trzeba żyć.
Scenariusz Manuel Peiro, muzyka Oscar Gómez, reżyseria Luis Ballester. Projekty plastyczne Claudio Biernboim.